Witam wszystkich. Jest dwudziesty szósty, drugi dzisiaj film, dwudziestego szóstego lipca. Miło popatrzeć na kwiatki od nasionka do kwiatka. Tak to wyglądało. Bardzo mi się podobają kwiatki. Niektóre w donicach. Chciałem pokazać zbiór ogórka i pomidora w szklarni. Damy na chwilę pauzę. Tu jeszcze chciałem pokazać taką ciekawostkę. Samosiejki. Kabaczki prawdopodobnie, jedna kukurydza. W tym miejscu, gdzie to właśnie stoi, były zgrabione wszystkie liście z tego wielkiego orzecha na jesień. Bardzo duży orzech. Muszę go troszkę przygolić. I te liście były tutaj jako nawóz. No i nic nie robię. Czasami tutaj prysnę wodę, wodę z szlaufika. Widać, ma się to dobrze. No, pokażę, ile zebrałem po południu. Tak jak wcześniej powiedziałem, zaczął się już sezon ogórkowo-pomidorowy. Ponad połowę wiaderka w szklarni. I różne te ogórki są, różne gatunki, ale mówię, czasami nawet takie duże okazy mi tu się tutaj trafiają. No i prawie małe wiaderko pomidorków. To jeszcze ta odmiana szklarniowa, natomiast powoli się zaczynają zaświecać, jak wcześniej pokazywałem już, pomidorki malinowe. No, tam już jest jeden bardzo w zaawansowanym stadium dojrzewania. Temperatura dzisiaj troszkę mniejsza. Jest około trzydziestu jeden stopni. Pomidory pną się dalej na wysokości oczu. Już takie grona powiązane. O, tutaj w środku szklarni spróbuję jak najwyżej podciągnąć aż pod sam sufit. Zobaczymy, jak ten malinowy sobie poradzi. No a te moje gwiazdy śmierci wiszą sobie tutaj. O, tu jedna, tu druga.
Zaczął też się zaświecać pomidor żółty. Powinno ich tu być cztery lub sześć. I tu jest kolejny. To sygnał, że polecimy z liściami od dołu. No raczej nie widzę przyrostu, ale jeszcze zostawię parę dni. Może te na końcu troszkę jeszcze podrosną, choć wątpię w to. No i tak to dzisiaj wygląda. Już lepiej się wchodzi, jak jest trzydzieści stopni. Nie ma takiego ukropu. Tu jest ciekawy, ciekawa odmiana. Nawet nie wiem, co to za odmiana. Tak, kształt koktajlowy. Jedno i drugie grono i u góry kwiatki. Odgłowiłem go tutaj i zostawiłem wilka tam na dole. I to na tyle. Dziękuję.